Także kolejny dzień. Noc w sumie. Dobra, czyli ja teraz muszę znaleźć... Okej. Tutaj prawdopodobnie jest pamiętnik, czy co? On znowu powtarza limbo, przedtem tego nie mówił. Kurde, no. Coraz ciekawiej myślę. Zaświecimy tu światło, tak dla własnego spokoju. Co by tutaj jasno było. Ten dom co chwilę się zmienia. Co chwilę się zmienia, ale jakoś cichsza ta plansza. Cicho jest aż nadto. Dobra, przewijamy czas. Coś się zbliża z tamtej strony, muszę się pośpieszyć, no. Kurwa, a mówiłem, że było spokojnie, nie? Mówiłem. Okej, tylko teraz tak. Jak wygląda mój dom? Mój dom wygląda tak, czyli...
Okej, zaświecamy tutaj światło. Czy on tutaj zamknie oczy? Bo tu coś dosyć pusto jest. Nie zamknie tu oczu? Dobra, tutaj chyba nic nie zauważę. Ale tu możliwe, że będzie ten pamiętnik cały. Czy nie? To bardzo ważne, że świt zastał cię w całkowicie odbudowanym domu. Własny dom jest zawsze większy niż ci się wydaje. Żeby świt zastał cię w całkowicie odbudowanym domu.
Tak.
Tak. Tylko zamkniesz oczy tutaj? Nie, tu nic nie odkryjemy. Dobra, idziemy do góry. Coś jakiś... Co to jest za dziwny dźwięk? Co to jest za dźwięk? No mi się bardzo nie podoba. Na górze. I ja się pytam w tym momencie, dlaczego tu jest lina do wieszania się na strychu. Normalnie idealne pomieszczenie, nie? No musi być całkowicie odbudowany, no to jest chyba, tak? Świt macie zastać w całkowicie odbudowanym domu. No tak też się tutaj stało, myślę. Dom jest odbudowany, tylko ja teraz mogę wyjść? Tak, wyszedłem. Dobra. Także no, ja nie wiem, co za bardzo teraz miałem zrobić, więc... Myślę, że... O Jezus, tam była dziewczynka jakaś. Idziemy do niej. Zniknęła! A była. Była tam jakaś dziewczynka, nie myślałem, że to jakaś interakcja, dlatego tam podszedłem. Kurde, no klimatycznie. Widać ewidentnie, że jedne poziomy są stworzone po to, by chyba rozwijać fabułę, a inne są zrobione po to, by straszyć. Ja ewidentnie wolę te. Nie wiem jak wy, ale ja wolę jednak, że te z fabułą. No i cóż, to był odcinek.